Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska wielokrotnie nagradzany za najlepszą platformę transakcyjną. Bossa kropka p l, teraz również w wersji mobilnej. bossaMobile działa od razu po pobraniu z App Store lub Google Play i aktywacji na stronie W W W. Pobierasz, instalujesz i uzyskujesz pełny dostęp do zleceń i notowań giełdowych. W przystępnej i intuicyjnej formie. Możesz w łatwy sposób dostosować ekran aplikacji do swoich potrzeb. Z poziomu ekranu głównego możesz przeglądać pełne statystyki instrumentu aktualizowane online. Sprawdzaj wykresy notowań, również w wersji pełnoekranowej. bossaMobile umożliwia handel akcjami, obligacjami i kontraktami terminowymi. Wybieraj spośród nich i dokonuj transakcji. Korzystaj z rachunku maklerskiego równie łatwo jak na platformie bossa kropka p l dostępnej na komputerze. Zlecenia zakupu i sprzedaży możesz dokonać bezpośrednio z tabeli notowań. Dzięki aplikacji bossaMobile śledzisz informacje o wartości swojego portfela. Możesz na bieżąco obserwować zyski i straty na zawieranych transakcjach. Masz podgląd aktualnie wykonywanych zleceń. Aplikacja pozwala realizować przelewy oraz zasilenia i spłaty kredytowe. Centrum Wiadomości bossaMobile umożliwia bezpośrednią komunikację z domem maklerskim. Bezpieczeństwo korzystania z aplikacji jest zapewnione przez szyfrowaną komunikację. Dezaktywacji usługi możesz dokonać z poziomu serwisu W W W. Pobierz bossaMobile. Gdziekolwiek jesteś. bossaMobile. Świat giełdy w Twoim smartfonie.